Yo, ej, wchodzę na level jak król. Czarne hoodie, zimna twarz. Patrzysz na mnie krzywo, lepiej spierdol, bo nie chcesz znać nas. Na blokach echo kroków, beton zna ten ciężki bas. Zero litości, brat, życie tu to zimny hazard. Flary w oczach, kiedy nocą świeci tylko blask. Jointa psy krążą, ale my mamy swój system, jakby to była mafia. Telefony milczą, ruch robimy zawsze w ciszy. Nie ma miejsca dla kapusiów, bo kapusie szybko znikną. Wow, style, woo, vibe, całe miasto zna ten drill. Masz odwagę? To chodź bliżej, sprawdzimy, czy masz skill. Wow, style, woo, vibe, każda klatka czuje chill. Nie udawaj gangstera, bo twój film kończy się w mig. Dym jak mgła, whisky leci, w tle traper gada shit. Moje buty całe czarne, jakbym stąpał prosto w mit. Nie ma snów, tylko hajs, nie ma marzeń, tylko grind. Każdy ruch to ryzyko, tu nie ma czasu na płacz. Na gra, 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 echo niesie się po bramie. Jak masz słabe serce, bracie, to lepiej stąd spierdalaj. Północ bije, a my dalej, cała ulica na fazie. Tutaj każdy dźwięk to sygnał, że coś dzieje się naprawdę. Wow, style, woo, vibe, całe miasto zna ten drill. Masz odwagę? To chodź bliżej, sprawdzimy, czy masz skill. Uh. Wow, style, woo, vibe, każda klatka czuje chill. Nie udawaj gangstera, bo twój film kończy się w mig. Na nadgarstku błysk, ale serce wciąż jak kamień. Kiedy wchodzę, robi się zimno, jakby zgasło całe światło w klatce. Słowa to pociski, a beat to magazyn. Jak krzyżujesz mój szlak, brat, to kończysz w piachu razem z marzeniami. Cała scena drży. Yeah. Uh, style, uh, vibe. Uh. Tylko prawdziwi zostają tu, reszta znika jak sen. Nie udawaj gangstera. Reszta znika jak sen.